Witam. Słuchajcie, dzisiaj to chciałem wam wytłumaczyć tak pokrótce, co w ogóle znaczą kolory na naszej fladze narodowej, biało-czerwony. Wielu ludzi o tym nie wie. Ja wam postaram się to prostymi słowami wytłumaczyć. Biel to jest czystość intencji, czerwień to jest krew przelana za naród. I tak to wygląda, dlatego nasza flaga jest taka no, niekolorowa, niebogata w kolory jak innych narodów, ale jest biało-czerwona i mówi wszystko za siebie. Czystość intencji i krew wylana za naród. Wytłumaczyłem, mam nadzieję, jako tako dobrze. Cześć.